O niepełnosprawności słyszy się wiele, o niepełnosprawności często rozmawiamy, dyskutujemy. Nie każdy jednak ma możliwość dotknięcia tej niepełnosprawności, zapoznania się z problemami osób niepełnosprawnych, czy też poznania tego środowiska naszych mieszkańców. I właśnie po to, żeby przybliżyć problem niepełnosprawności, przybliżyć codzienne funkcjonowanie niepełnosprawnych osób, po raz pierwszy w powiecie szczecineckim organizowany jest mały festiwal filmowy Integracja Ty i Ja. A wszystko właśnie po to, żeby poznać, poczuć, dotknąć, żeby móc wymienić doświadczenia, móc poznać potrzeby tych osób. Zapraszamy bardzo serdecznie 6 września do Kina Wolność o godzinie 18, wstęp wolny na uroczyste otwarcie festiwalu, jak również w dniach kolejnych 7 wrzesień Dom Pomocy Społecznej w Bornym Sulinowie, 8 i 9 wrzesień Kino Wolność w Szczecinku od godziny 10, również wstęp wolny, gdzie oprócz filmów o tematyce poświęconej niepełnosprawności będą mogli Państwo podziwiać twórczość osób niepełnosprawnych, będą mogli Państwo oglądać sprzęt rehabilitacyjny i wszystko to, co z niepełnosprawnością jest za pan brat.